Cześć, witam wszystkich na kanale Kupiliśmy Dom z Ogrodem. Dzisiaj po długim czasie kolejne nagranie z naszego ogrodu. Mamy lipiec. Nie jest to może najlepsza pora na sadzenie i przesadzanie, bo najlepszą porą jest wiosna albo jesień, ale dzisiaj jest też jeden z takich pochmurnych dni po dość dużej fali upałów. Mamy w końcu taki dzień odsapnięcia od palącego słońca. Jest troszkę duszno, ale jest to, myślę, dobry czas, a przynajmniej z tego filmu możecie dowiedzieć się, że jeżeli macie możliwość teraz poprzesadzać rośliny, jeżeli jest taka konieczność, to również możecie zrobić to latem. W dzisiejszym nagraniu dowiecie się, w jaki sposób prawidłowo posadzić hortensję. Ja tutaj mam akurat egzemplarze hortensji ogrodowej, ale to tyczyć się może również i innych gatunków hortensji z niewielkimi zmianami, ale to już powiem w trakcie filmu. Jeżeli taki temat Was ciekawi, to zapraszam do zapoznania się z dzisiejszym nagraniem. No i zapraszam również do pozostawienia tutaj łapki w górę i subskrypcji tego kanału. Już jakiś czas temu postanowiłem zrobić tutaj taką rabatę, rabatę jagodnik, można tak to nazwać, w której w centralnej części są posadzone krzewy borówki i jako tako, tako, taka, jako taka obwoluta będą rosnąć tutaj również truskawki. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałem, zajmiemy się hortensjami, głównie nimi, ponieważ, o, może jeszcze to tutaj pokażę, w tym miejscu e, jeszcze jakiś czas temu była klatka dla królika, która teraz znajduje się tam. E, że tak powiem, miejsce się zwolniło. No i powstanie tutaj piękna kwiatowa rabata właśnie z hortensjami. I teraz w jaki sposób takie miejsce dla hortensji sobie przygotować? Zaczniemy od tego, że o wybór stanowiska tutaj słońce docierać będzie raczej z rana, w południe, no i już po południu chować się będzie tutaj za tymi iglakami. E, Także w to największe słońce jeszcze będzie, będą te krzewy oświetlone, a w drugiej części dnia, już takim popołudniem i późnym popołudniem, będą one po prostu w cieniu, także stanowisko raczej takie półcieniste, a nie w pełnym słońcu. No i jeżeli stanowisko już mamy wybrane, miejsce dla hortensji jest przygotowane, to pomyśleć trzeba również o tym, w jaką, w jaką glebę taką hortensję posadzić. Zobaczcie, ja tutaj miałem ziemię taką typowo piaszczystą. To jest sam, sam piach, typowo, typowo ziemia taka piaszczysta. Tutaj nie ma nic, zwykły, sypki piasek. I dlatego odpowiednio przygotowałem glebę właśnie pod te krzewy. Hortensja uwielbia gleby przepuszczalne, także bardzo dobrze, że ten piasek się tutaj znajduje, ale rosnąć nie może w samym piasku, ponieważ nie dałaby sobie rady z tego względu, że w piasku nie ma żadnych wartości, które ten krzew potrzebuje. A skoro hortensja wymaga odpowiedniej gleby, to ja wymieszałem ją z taką jeszcze nieprzekompostowaną materią wybraną z kompostownika, który tak naprawdę zakładany był tej wiosny, i wymieszałem tą całą, tą całą materię z tym tutaj piaskiem, który znajduje się jako to podłoże główne. To na celu miało wzbogacenie tego, tego podłoża, tego piachu w materię organiczną i efektem tego ma być właśnie to, że dłużej utrzymywać będzie się tutaj wilgoć. Ona będzie znacznie dłużej przytrzymywana, jak wiadomo, przez piasek ziemia po prostu przelatuje, a jeżeli wymieszamy to wszystko właśnie z dużą ilością materii organicznej, <clears throat> jeżeli macie gotowy kompost, to może być z kompostem. U mnie ten kompost jeszcze nie powstał, także ja wymieszałem to wszystko z takim, z takim nieprzerobionym materiałem. Tutaj, jak widzicie, są jeszcze liście, częściowo jakieś trawy, no wszystko to, co dajecie na kompost.
Częściowo już pod samą roślinę, tam na dół, wszystko delikatnie oprószone jest popiołem. Ja sobie zbieram i magazynuję, tak jakby tutaj, o, chociażby do wiaderka, to jest wszystko popiół drzewny. Popiół drzewny e, zawiera e, dużo potasu i fosforu, także wspomagać będzie kwitnienie. Jedna uwaga, e, z popiołem nie można też przesadzać, e, ponieważ on troszeczkę odkwasza glebę, a hortensja ogrodowa lubi odczyn gleby kwaśny. Także jeżeli dysponujecie, to tą ziemię z piaskiem i z materią organiczną wymieszać można również z torfem. Wówczas uzyskacie taką jeszcze bardziej próchniczą glebę. Ja tutaj miałem takie resztki w worku takiej ziemi, także pod ten egzemplarz dałem również częściowo takie pół worka, powiedzmy dwadzieścia pięć litrów, bo to był worek pięćdziesięciolitrowy, pięćdziesięciolitrowy i pół tego worka poszło pod ten jeden krzew, a tutaj jest już sama materia organiczna wymieszana z piaskiem. Tak jak mówię, będzie to w dużej mierze magazynowało wodę i z czasem utworzy świetną taką próchniczą, takie próchnicze podłoże, w którym doskonale będą rozwijać się korzenie. Podłoże takie będzie oczywiście też odżywiało roślinę, ponieważ zawierać będzie wszystko to, co ta roślina potrzebować będzie do odpowiedniego wzrostu. I jak widzicie, ja przywożę sobie tutaj z kompostownika to taczką. Nie ma daleko, ale zobaczcie, to właśnie wygląda w ten sposób. Tutaj jest mnóstwo, mnóstwo życia. To jest kolejna dobra cecha takiej, mm, takiej materii, którą wytwarzacie sobie sami, a nie kupujecie ją gdzieś tam w markecie. Taki torf z marketu jest świetny jako domieszka, ale ja nie polecam stosować go tylko i wyłącznie. Dużo lepszym, myślę, o tutaj jak widzicie, dużo lepszym pomysłem jest stosowanie takiej materii, gdyż zawiera ona dużo organizmów, które na bieżąco będą wspomagać glebę, no i dodatkowo odżywiać Wasze rośliny. Jak widzicie, sadzenie mam od razu połączone z porządkami tutaj, także Wszystko na raz. A tutaj, jak widzicie, tutaj jest ta wierzchnia część, która jeszcze jest w dużej mierze taka ta zewnętrzna i z obrzeży. Ona jest taka mocno nieprzerobiona, także ja korzystam, o, jak widać, tutaj z takiej już średnio, bym powiedział, przerabianej materii. I o, tutaj jak widać, ja to powyciągam, zobaczcie, to jest wszystko mokre, zbite i w dużej mierze już takie zaczyna być naprawdę próchnicze, fajne. Widać, że to po ściśnięciu, zobaczcie, o, tworzy taką fajną materię, także gromadzi to naprawdę bardzo fajnie wodę. A jeśli w swoich ogrodach nie macie jeszcze kompostownika, to zapraszam Was na film umieszczony na playliście Ogród na tym kanale. Tam umieściłem film, w którym pokazuję, jak taki kompost robię na gorąco. Naprawdę, może film jest dość długi, ale fajnie obrazowo. Zresztą kilka filmów na temat tworzenia kompostu znajduje się u mnie na tym kanale. A przy okazji również w playliście Ogród zobaczyć możecie urządzenie, nazwijmy to taki oto przyrząd. On służy do przesiewania kompostu. Jest o tym również film na kanale. Serdecznie zapraszam osoby zainteresowane. Możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób to się odbywa w naszym ogrodzie. Jest film o tworzeniu kompostu. Jest film o tym, jak ten kompost bardzo szybko i w bardzo łatwy sposób yy, przesiewam, tak żeby oddzielić tą jeszcze nieprzerobioną materię od tego już naprawdę pulchnego i pięknego kompostu. Sprawdźcie to sobie w playliście Ogród. Hortensja ogrodowa wymaga troszeczkę kwaśniejszego odczynu gleby niż hortensja bukietowa. Hortensja bukietowa poradzi sobie w troszkę wyższym P H, także bardziej gleba może iść w stronę zasadową, a hortensja ogrodowa, czyli ta, którą tutaj widzicie, wymaga troszeczkę bardziej gleby kwaśnej, także dodatek takiego kwaśnego torfu naprawdę dobrze zrobi. Ja mam akurat tutaj, mimo tego, że jest to piasek, to cały ogród położony jest nad lasem i jest to las sosnowy, także wszystko wokół tutaj jest w dużej mierze ma, jeżeli chodzi o glebę, w dużej mierze ma odczyn kwaśny.
Także ja tego torfu kwaśnego nie musiałem dawać tutaj zbyt dużo. Nawet mogłem pozwolić sobie na troszkę podsypanie i wzbogacenie gleby popiołem. Także jeżeli Wy w swoich ogrodach nie wiecie, jaki jest odczyn, to możecie spokojnie zastosować torf. Taki zwykły, nie musi być to kwaśny, może być to zwykła ziemia ogrodowa. W takiej hortensja również będzie bardzo dobrze rosła. Pamiętajcie tylko o tym, że dołek, w którym będziecie tą hortensję sadzić, musi być odpowiednio większy, tak żeby ta bryła korzeniowa spokojnie się tam mieściła. Mówi się, że musi być on przynajmniej dwukrotnie większy niż ta bryłka, a jeżeli macie taką możliwość, to ja proponuję zrobić go jeszcze, jeszcze dużo większy, z tego względu, że raz posadzona hortensja będzie prawdopodobnie rosła tutaj przez wiele, wiele lat i lepiej, żeby ten dołek był dużo większy, żeby te korzenie w spokoju mogły się rozrastać. Hortensja uwielbia taką przepuszczalną, próchniczą, zasobną glebę, przy czym nie musi ona być aż tak yy, pulchna, w sensie takim, że nie musi być tutaj aż tak praktycznie sam torf, tak jak na przykład przy sadzeniu rododendronów, co też ostatnio yy, miałem przyjemność robić u siebie na działce. Tam dużo więcej torfu, a dużo mniej tej materii organicznej. A tutaj z kolei jakby proporcje, można powiedzieć, były odwrotne i więcej dałem tej, tej nieprzekompostowanej do końca materii, a mniej torfu, żeby te, te, te korzenie swobodnie mogły się tu rozrastać. One są już naprawdę dużo, dużo mocniejsze niż przy rododendronach. Także stanowisko i podłoże myślę, że już omówiłem dostatecznie. Jeżeli dysponujecie jakimś obornikiem granulowanym, również można tutaj spokojnie teraz go zastosować i tak z dwie, trzy garście na roślinkę obsypać. Tylko pamiętamy, że nie dajemy tego tutaj pod sam korzeń i w bryłkę, tylko tutaj gdzieś po obwodzie dajemy, tak żeby póki co nie stykało się to z korzeniami. Nie powinno to wpłynąć w jakimś znacznym stopniu na Popalenie tych korzeni, ale dla bezpieczeństwa zawsze można zrobić to troszkę dalej i jak ta roślinka z biegiem czasu będzie się rozrastała, te korzenie będą się rozrastać w każdym z kierunków, to z czasem natrafią na ten obornik i wówczas będą już mogły korzystać z jego dobrodziejstwa. No i na koniec taką roślinę po posadzeniu należy bardzo dobrze podlać, tak żeby wszystkie te korzenie, żeby nie było tam takich kieszeni powietrznych, żeby to wszystko było ładnie przytulone do korzenia. A najlepiej jest to zrobić, zaraz Wam pokażę, przejdziemy tutaj. Dzisiaj taki film, trochę biegamy stąd dotąd, ale ja tutaj mam takie wiaderko, takie wiadro, w którym już wcześniej, o, mam nadzieję, że będziecie widzieć, jak to się wzbija, tam taki tumany, jakby takie obłoczki tutaj, o, z tej strony widzicie, to jest wszystko obornik granulowany. Tu jest kilka garści w takim dziesięciolitrowym wiaderku i to już stoi sobie tutaj kilka dni, ale wystarczy, że na dobę to zostawicie i tym właśnie należy na końcu podlać roślinę. Także jeżeli macie coś takiego, to wykorzystujcie to i na przykład jeżeli dodaliście obornik granulowany, to na koniec można jeszcze podlać, a jeżeli tego obornika nie dodawaliście, to również można takim czymś podlać i tą roślinę dodatkowo zasilać i wzbogacać już przy sadzeniu. Pamiętajcie, na koniec u nas zaczyna padać. Ja tylko jeszcze szybciutko, zanim to się rozhula, o, nawet kot już ucieka, zanim to się roz, rozhula, powiem dzwonki, lajki, subskrypcje. Wiecie, jak to działa. Zapraszam do kolejnych materiałów na tym kanale, czy to z domu, czy z ogrodu. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach na kanale Kupiliśmy Dom z Ogrodem. Pozdrawiam i do usłyszenia. Hej!